Cześć, z tej strony Mateusz, polski mechanik w Dubaju. Dzisiaj jeżdżę i szukam części, takich jak silnik do Aventadora, przód do cztery osiem osiem G T B i coś jeszcze do Bentleya. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Tutaj Bentleyik, kolejny Bentley, Flying Spur, cztery dwieście, Bentley. Zobaczcie, możecie kupić każdą dowolną część z auta. Ćwiartki, szyby, deski, gałki, ćwiartki tylne. Wszyściusieńko. Chcecie kupić felgi? Nie ma problemu. Felgi do Maserati, felgi do Bentleya, felgi do Ferrari. Ferrari cztery osiem osiem G T B. Uszkodzone z przodu i z tyłu. Cena atrakcyjna, silnik odpala, skrzynia działa. Wiadomo, uszkodzenie nie jest małe. I cokolwiek ze środka potrzebujecie, jest wszystko. Nie jak w każdym sportowym aucie, konstrukcja ramowa. Kolejna po spaleniu. Spaleniu uległa tylna część, ponieważ jak zwykle ktoś pewnie nie zapiął przewodu paliwowego. Cały kompletny silnik z układem zawieszenia do Bentleya. Tam kolejny Bentley, maski do Porsche, Aston Martinów, zderzaki do Aston Martinów, zderzaki do Bentley, lampa Aston Martin Bentley, skrzynie osiem H P, sześć H P, F jeden, D C T. Tak wygląda silnik W dwanaście. Tak głowica do niego. Jak pozostałe silniki, skrzynia do Huracana, kolejne W dwanaście z dużą miską, Gallardo Spider, kolejne Gallardo, tam Huracan, cztery pięć osiem, Aventador, Maserati, raz, dwa, trzy, cztery, Quattroporte, Ghibli i Gran Turismo i Gran Turismo. A tutaj kompletne dokładki do zderzaków przodów.
Tak właśnie zachowuje się karbon. Cała buda jest karbonowa. Tu widać warstwy karbonu. Możemy sobie policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery.
The rear part of the car is untouched.
Wzmocnienia. Wszystko karbon. Słupki, dach, tunel środkowy. W dzisiejszym odcinku Ferrari pięć dziewięć dziewięć, ale nie będzie to zwykłe Ferrari pięć dziewięć dziewięć, ponieważ jest to Ferrari w specjalnej wersji H G T. A propos tego modelu, próbowałem kupić go od właściciela około dwa lata temu, ponieważ auto jest po pewnej przygodzie. Włączę światła, pokażę, że to nie jest fikcja, że tak naprawdę niewiele się stało. Proszę. Ładnie światła świecą. I pozycja, i mijania. Ferrari jak to Ferrari. Przyciski wycierają się bardzo szybko. Ale co poradzisz? Karbony, dźwięk silnika, zawieszenie rekompensuje wszystko. No i tabliczka, która przypomina nam, że Ferrari miało trzydzieści jeden tytułów Formuły jeden. Auto jest z dwa tysiące dziesiątego roku. Jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli problem z otworzeniem tylnej klapy Ferrari pięć dziewięć dziewięć, ponieważ tam jest akumulator, to tutaj znajduje się linka. Ta właśnie oto linka. Tutaj pyk i bagażnik się otwiera. A jest schowana ona pod, pod taką przykrywką. O. I wszystko elegancko. Okej, Ferrari jedzie. Niestety będę musiał się pożegnać z pięknym pięć dziewięć dziewięć, ale Arkuszowa dwa A zajmie się nim wyśmienicie, by nowy właściciel, któremu auto zostało kupione, cieszył się jak najdłużej. Nic dodać, nic ująć. pięć dziewięć dziewięć jest klasą samą w sobie.
Gran Turismo już zabezpieczone. M pięć z tyłu również. I teraz największa perełka, czyli F F. I Dubaj pozdrawia Polskę. czterdzieści dwa stopnie i pakowanie samochodów do kontenera. I Ferrari F F. Kolejny właściciel będzie się cieszyć z pięknej F F. No i zostało tylko zabezpieczenie F F-a, czyli liny pod koła, zabezpieczenie. Maserati M pięć już fajnie czekają. I do zobaczenia za dwadzieścia osiem dni w Bremerhaven. I tak zwany ostatni element układanki, czyli zabezpieczenie. Panie Krzysztofie, Ferrari pod pokrowcem. Tak, tutaj stream dla pana Krzysztofa. Kontener zamknięty, plomba założona, halas.